Nakoulma. Jest Iwan. Iwan w polu karnym. Mija Ceesaya. Iwan, Rajic.
Karny.
No i mamy drugi rzut karny w tym meczu. Rozkłada ręce Kamiński, ale sędzia jest nieubłagany. Ależ będziemy mieli emocje w tej końcówce.
Naprawdę zrobił to Bartek Iwan super. Zagrał piłkę do środka, wyszedł. Zobaczmy w powtórce.
Raz Ceesay.
Raz, dwa. No musimy to zobaczyć w powtórce, czy wystawił nogę Kamiński, czy nie.
Raz. Tu jest na pewno ograny Ceesay.
No tak, zrobił ten ruch i to spowodowało to, bo jakby nie zrobił ruchu, to, to by nie, nie miał prawa gwiznąć tego yy, sędzia. Nie wiem do końca, czy tam było dotknięcie pewnie jakieś może delikatne, ale skorzystał, tak Robert.
Tak jest. Iwan trochę z tego skorzystał pewnie, ale, ale trzeba też to umieć zrobić. No i, i podstawy były. Jasmin Burić.
Z koncentracji.
Ireneusz Jeleń mu rzutu karnego nie strzelił w meczu z Podbeskidziem. No taki Dudek Dance. <laughs> Odrywanie jednak. Skup na linii bramkowej. Nakoulma i broni! Broni Jasmin Burić.
No, wykonanie Nakoulmy katastrofalne, naprawdę, nie wiem co.
Sam środek bramki.
Tak, ale z prostego podbicia chyba to było uderzenie. Oj, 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 to jest w ogóle.
A nie, to w ogóle... To ja, ja pierwszy...
Ja myślałem, że w, że w środek bramki i nogami, naprawdę.
Pierwszą myśl miałem taką, że Burić obronił. On po prostu tak. Tak to wyglądało.
Przepraszamy państwa, ale...